Wieża stała na wzgórzu jak samotna świeca pośród mgieł. Zbudowana z szarego kamienia pamiętała czasy, gdy wojny kończyły się modlitwą, a hrabiowie nosili zbroje cięższe niż ich sumienia. W jej najwyższej komnacie mieszkał młody dziedzic, Jan. Miał dwadzieścia lat, a nie widział świata poza murami. Jego ojciec, hrabia Radomir, kazał go zamknąć po śmierci matki, mówiąc, że los nie znosi miękkich serc. Dni w wieży były ciche, monotonne i kruche. Jan wpatrywał się w okno, przez które widział jedynie kawałek nieba i czubki drzew. Z książek nauczył się języka poetów, ale nigdy nie słyszał śmiechu. Posługacz przynosił mu jedzenie bez słowa, zostawiając je na progu jak ofiarę dla ducha. Wszystko trwało tak, aż pewnego dnia na kamiennych schodach zabrzmiały inne kroki, lżejsze, nieśmiałe. Do komnaty weszła młoda dziewczyna w lnianej sukni, z koszem przykrytym białą ściereczką. Przyniosłam chleb, powiedziała cicho. Głos miała jak woda spływająca po liściach. Jan odwrócił się i po raz pierwszy od lat spojrzał komuś w oczy. Zdziwiło go, że nie bała się ciszy. Postawiła kosz na stole, a zapach świeżego chleba rozlał się po komnacie. Jan uniósł bochenek jeszcze ciepły i nie wiedział, co powiedzieć. Zrobiłam sama, dodała, bo pan nie wygląda, jakby jadł z radością. Uśmiechnęła się nieśmiało, a on, choć nie znał jeszcze jej imienia, poczuł, że coś w środku, co od dawna spało, poruszyło się. Kiedy wyszła, zapach chleba został z nim. Usiadł przy oknie i pomyślał, że może świat wcale nie jest za murami, może zaczyna się od prostego gestu w drżących dłoniach. Rankiem mgła obejmowała wzgórze jak dłonie, a kamienne schody były chłodne jak myśli, które nie chcą odejść. Jan obudził się wcześniej, bo pamięć przyprowadziła mu zapach wczorajszego chleba. Wziął w dłonie resztkę bochenka, odłamał kawałek i usłyszał, jak skórka trzaska jak suche drewno w kominku, którego nigdy tu nie palił. Wtedy na schodach zadźwięczały kroki, lekkie, wahające. Drzwi skrzypnęły, a w progu stanęła dziewczyna. Niosła dzban mleka i nożyk owinięty w płótno. Postawiła wszystko na stole, rozchyliła lnianą ściereczkę i uśmiechnęła się tak, jak uśmiecha się ktoś, kto zna wartość ciszy. Jan przyglądał się, jak kroi kromki, jak przykłada dłoń do bochenka, by nie uciekło ciepło. Jak masz na imię? Wydobył. Maria. Odparła i przecięła chleb wzdłuż, smarując kromki warstwą masła.
Zapach rozlał się po komnacie jak obietnica. Pan nie jadł wczoraj prawie nic, dodała bez wyrzutu. Jedzenie lubi obecność. Jan, zakłopotany, zjadł powoli. Pytał o piec, o mąkę, o to, jak poznać, że ciasto oddycha. Maria mówiła prosto, a każde jej słowo miało ciężar pracy i ciepło kuchni. Gdy podawała mu kubek mleka, ich palce musnęły się na moment. Ten dotyk, krótszy niż westchnienie, zostawił w nim małą iskrę. Usiedli po przeciwnych stronach stołu. Jan pytał o rzeczy małe. Ile kroków jest z kuchni na wieżę, czy w sadzie widać pąki, jak brzmi rzeka, gdy noc bywa ciepła. Maria odpowiadała zdaniami, które układały się w obraz świata poza kamieniem. W sadzie pachnie wiatr, rzekła. Rzeka śpiewa, kiedy nikt nie patrzy. Kiedy wstała, zawahała się przy progu. Jeśli pan zechce, jutro przyniosę miód, szepnęła. Chleb lubi towarzystwo. Kiedy zapadła cisza, Jan otworzył księgę, lecz litery były ciężkie. Przysunął do okna krzesło i patrzył, jak słońce odmienia kamień. W nim samym coś drgnęło. Kruche, jasne, podobne do uśmiechu uczącego się twarzy. Kolejne dni przyniosły drobne zmiany, które w wieży brzmiały jak rewolucja. Maria przychodziła codziennie o tej samej porze z koszem w dłoniach i delikatnym zapachem pieczonego ciasta. Czasem niosła garść ziół, czasem miskę malin, czasem tylko słowa, które rozświetlały kamień. Jan, dotąd milczący, zaczął pytać o rzeczy, które dla innych były oczywiste. Jak pachnie deszcz na ziemi, jak brzmi śmiech dzieci, jak wygląda noc bez krat w oknie. Maria odpowiadała z uśmiechem, prostymi zdaniami, w których było życie. Deszcz pachnie jak odpoczynek, mówiła. Śmiech to jak dzwon, który nie zna smutku. Jan słuchał, a jego dłonie, dawniej nieruchome, teraz dotykały stołu, kubka, parapetu, jakby sprawdzały, czy świat naprawdę istnieje. Pewnego popołudnia, gdy słońce spływało po murze, Maria przyniosła z kuchni mały gliniany słoik z miodem. Dla pana, rzekła, żeby chleb był słodszy. Usiadła obok i oboje jedli w ciszy. W świetle zachodu jej włosy wyglądały jak pasma pszenicy. Jan chciał coś powiedzieć, lecz słowa grzęzły w gardle. Zamiast tego uśmiechnął się. Nieśmiało, po raz pierwszy od lat. Maria spojrzała na niego z łagodnym zdziwieniem. Widzi pan? Wyszeptała. Wieża nie jest taka zimna, kiedy ktoś się w niej uśmiecha. Po tych słowach spuściła wzrok i wyszła, zostawiając na stole okruchy chleba i zapach miodu. Gdy drzwi się zamknęły, Jan przeszedł do okna. Niebo płonęło kolorami, których wcześniej nie dostrzegał. Po raz pierwszy miał ochotę dotknąć świata nie z ciekawości, z tęsknoty. W jego wnętrzu rodziło się coś, co nie znało rozkazu ani zakazu, coś, co pachniało wolnością.
Wieczorem wiatr krążył wokół wieży jak opatrzność, która nie wie, czy błogosławić, czy ostrzegać. Jan siedział przy stole. Przed nim leżał bochenek, a obok wstążka lnu, którą Maria zawiązywała kosz. Dotknął jej ostrożnie, jakby była nicią prowadzącą na zewnątrz. Na schodach zaszemrały głosy służby. Słowa niosły się ku górze jak iskry. Hrabia wraca, zarządca liczy klucze, nowe rozkazy. Jan znieruchomiał. Wiedział, że powrót ojca oznaczał zawsze dłuższe cienie i krótszy oddech, a wieża stawała się wtedy bardziej kamienna niż kamień. Maria przyszła jeszcze przed nocą, niosąc zupę i ziele na sen. Postawiła misę, położyła łyżkę, lecz w oczach miała czujność. Powiedziała, że w kuchni mówią o przeniesieniu Jana do dolnej komnaty bez okna, że zarządca podejrzewa jej wizyty. Jan nie poprosił, by przestała, podał jej za to księgę, w której zapisał jedno zdanie. Świat zaczyna się od chleba. Maria skinęła. Jeśli zamkną drzwi, znajdę szczelinę. Szepnęła i wsunęła pod bochenek cienką lnianą wstążkę. Gdy zapadła noc, na dziedziniec wjechał hrabia Radomir. Rozkazy spadały jak grad. Wymienić straże, przeszukać spiżarnię, uciszyć plotki. Kroki zarządcy wspięły się po schodach twardo jak kamienie. Otworzył drzwi do wieży szerzej niż zwykle, lustrując każdy kąt. Na stole parowała zupa, kosz stał pusty, a na parapecie błyszczał okruszek miodu. Zarządca zmrużył oczy, przesunął palcem po krawędzi stołu i mruknął, że od jutra posiłki będzie przynosił tylko on, bez pośredników. Zatrzasnął zamek, a żelazo syknęło jak gad. Jan pozostał sam, czując, jak ściany podchodzą bliżej. Wtedy przypomniał sobie o wstążce. Uniósł bochenek i odczytał supełkowy znak. Kuchenny alfabet służących. Jeden supeł znaczył o świcie, dwa idź na zachód, trzy zaufaj schodom. Zrozumiał, że ktoś na dole zaryzykował za niego twarz. Podszedł do okna i położył dłoń na chłodnym kamieniu. Chciał wierzyć, że supełek potrafi oszukać żelazo i otworzyć najciaśniejszą z bram – strach w ludzkiej piersi. W komnacie pachniało chlebem i miodem. Poranek przylgnął do wieży cieniem rosy, a w ciszy słychać było tylko oddech kamienia. Jan obudził się z myślą ostrą jak światło. Supełkowy znak to nie obietnica ucieczki, lecz ścieżka, by nauczyć się przechodzić przez świat bez hałasu. Wziął bochenek i odczytał węzełki jeszcze raz. O świcie, w dół z wiadrami. Kiedy pierwszy dzwon poruszył powietrze, uchylił drzwi. Na schodach pojawiły się dwie dziewczęta z wodą, a ich kroki płynęły tak równo, jakby miały wspólnie jedno serce.
Jedna rudowłosa podała mu szmatkę bez słowa. Druga, drobna, skinęła brodą, wskazując poręcz. Jan przesunął dłonią po drewnie, jakby polerował lustro. Tak wtopił się w rytm służby. Minęli pierwszy zakręt, potem drugi. Przy trzecim stał zarządca, z listą w dłoni i źrenicami, w których nie było ciekawości, tylko rachunek. Spojrzał, lecz zobaczył pracę, nie twarz. Kiedy odszedł, powietrze w szyi schodów stało się lżejsze. Na dole, pod krużgankiem, czekała Maria z koszem. Chleb, powiedziała zwyczajnie, jakby ten wyraz był hasłem do innego świata. Podała mu płótno, pod którym leżał szary kaptur. Jan naciągnął go na włosy. W nozdrza uderzył zapach koni, dymu i wilgotnej ziemi, tak żywy, że aż zamknął oczy. Maria poprowadziła go w stronę piekarni. Piec mruczał jak stary, ciepły pies. Za nim widniało małe okienko, przez które widać było pasek nieba. Dziś tylko uczymy się dróg, szepnęła. Nagle z korytarza dobiegł krzyk chłopca, który wylał wiadro. Hałas przykrył ich przejście, jakby los sam przytrzymał strażnikom oddech. Po chwili wrócili tą samą ścieżką, niby zwykli, niewidoczni. W komnacie Maria zostawiła słoik miodu i nowy węzełek na lnianej wstążce. Jutro, o tej samej godzinie, z odwagą równą cichości. Wieża oddychała dziś wolniej, jakby kamień sam wsłuchiwał się w stłumione kroki na dziedzińcu. Jan czekał przy drzwiach. Kaptur leżał na ławie, a na stole chłodniał chleb przecięty równo jak linia na mapie. Wstążka z supełkami mówiła jasno: o świcie, na wschód, przez piec. Gdy pierwsze światło przeciągnęło się po murze, na schodach zaszeleściły spódnice. Dziewczęta z wiadrami minęły go bez spojrzenia. Jan wszedł w ich rytm, stawiając kroki tam, gdzie kamień pamiętał ludzką pracę i milczenie. Piekarnia grzała jak serce. Za piecem biegł wąski korytarz z niskim łukiem. Trzeba było się pochylić, by nie uderzyć czołem. Po lewej widniało okienko wychodzące na ziołowy zagon. Maria uniosła zasówkę, a chłód ogrodu dotknął twarzy Jana jak nowe imię. Po drugiej stronie stał niski mur, za którym rosły szałwia, tymianek i mięta. Rośliny, które pamiętały ręce nieobecnej hrabiny. Jan dotknął liści szałwi. Zapach był gorzki i czysty, jak pierwsza prawda, której nie da się odłożyć. Dziś uczymy się dróg, szepnęła Maria. Wskazała ławkę przy studni, za którą można było przejść niezauważenie, oraz sznury z bielizną, tworzące zasłonę dla ciekawskich oczu. Potem odwróciła się, podniosła kosz i ruszyła pierwsza, a on podążył za nią tak cicho, jakby stawał się cieniem. Wrócili, nim zarządca skończył liczyć bochny. Zatrzymał się w drzwiach piekarni, prześlizgnął wzrokiem po popiele, po ścianie, po dłoniach Marii.
Nic nie powiedział, ale powietrze zgęstniało. W komnacie Jan poczuł drżenie dopiero wtedy, gdy cisza znowu zamknęła się jak księga. Rozwinął ze wstążki nowy znak, trzy supełki obok siebie i jeden poniżej. Zrozumiał. Jutro brama pralni, potem ogród, na końcu krótki bieg do muru. Wieczorem zapisał na marginesie kroniki. Wolność zaczyna się tam, gdzie ktoś niesie chleb i nie pyta o imię. Podniósł głowę i uśmiechnął się po raz trzeci, rozumiejąc, że jutro nadejdzie i będzie domagało odwagi. O świcie powietrze miało smak metalu, jakby zamek ostrzył dziś swoje noże. Jan wciągnął kaptur i czekał na znak. Trzy supełki obok siebie i jeden poniżej. Pralnia. Ogród. Mur. Między nimi oddech, który nie może się złamać. Na schodach rozlał się szept służby, wiadra uderzały o biodra jak bębny, a para z kotłów unosiła się jak mgła. Maria stanęła w progu, niosąc kosz pełen lnianych prześcieradeł. Nie musiała mówić, droga zapisana była w fałdach tkaniny. Przeszli przez pralnię z pochylonymi głowami. Kamienne koryta szemrały, a mydło pachniało gorzką czystością. Jan zanurzył dłonie w wodzie, by ukryć drżenie. Gdy wynurzył palce, wyglądały jak nowe. Za drzwiami czekał ogród, zioła, wilgotna ścieżka, dwa kroki ciszy, pięć kroków cienia. Nad nimi zakrakała wrona, jakby liczyła ich wybory. Maria wskazała sznur z bielizną. Płachty łopotały, tworząc żywą zasłonę. Zarządca pojawił się niespodziewanie u końca ścieżki. Jego spojrzenie było jak hak. Zatrzymał się przy krzaku mięty, zerwał listek, potarł w palcach, powąchał. Jan poczuł, jak serce chce uciec pierwsze. W tej chwili wiatr poderwał płachty. Biel przetoczyła się falą i przykryła wszystko na ułamek zdania. Wykorzystali ruch tkanin, by skręcić ku muru. Pod stopami trzeszczał żwir, lecz hałas połknął piec, który właśnie wypchnął z wnętrza nową porcję ciepła. Mur był niższy niż pamiętał z okna. Maria podała mu wstążkę skręconą w linę. Pierwszy wszedł Jan, powoli, bez triumfu, jak człowiek, który uczy ciało innego alfabetu. Na szczycie nie spojrzał w dół. Podał dłoń Marii i razem znaleźli równowagę. Za murem czekała ścieżka do starego sadu. W oddali zabrzmiał dzwonek kuchenny. Sygnał, że ktoś zaczął liczyć brakujący bochenek. Czas zmienił bieg i popłynął szybciej. Ruszyli między jabłonie, gdzie rosa skrywała ślady, a cisza niosła ich lekko. Jan poczuł, że uśmiech może być kompasem zamiast klucza. I milczenie brzmiało jak przysięga. Sad przyjął ich jak cicha świątynia, w której modlitwy mają zapach jabłek i mokrej ziemi.
Jan oddychał płytko, lecz równo. Każdy krok był ostrożnym punktem na niewidzialnej mapie. Między drzewami stała mała szopa z rozchwianymi drzwiami. Maria uchyliła je i wskazała ławę przykrytą workami. Wewnątrz było półmrok, ale łagodny, jakby świat z miłosierdzia zdjął z nich oczy. Z zamku dochodził rozedrgany szmer dzwonków. Ktoś wszczął liczenie. Maria wyjęła z kosza kożuch mleczny i kromkę, na której rozpuściła krople miodu. Dalej jest ścieżka drwali, szepnęła. Prowadzi pod wieżę strażniczą, gdzie mur pęka jak skorupka. Jan przełknął kęs i poczuł, jak słodycz podtrzymuje mięśnie. Na zewnątrz przetoczył się podmuch, strącając krople z liści. Brzmiały jak paciorki. Usiedli na moment, aby uciszyć oddech. Jan spojrzał przez szparę w deskach i zobaczył dolinę, o której czytał w kronikach. Rzekę jak wstęgę, pola jak szachownice, chaty jak nuty. Świat nie był już pojęciem, tylko obecnością. Wtedy gdzieś bliżej zachrobotał żwir. Głosy krótsze, twardsze wypełniły sad. Zarządca musiał skrócić pętlę. Maria skinęła ku wąskiemu prześwitowi. Wyszli pojedynczo, stawiając stopy tam, gdzie trawa była najgęstsza. Ścieżka drwali pachniała żywicą i dymem. Na zakręcie stał pień, który trzeba było obejść po wilgotnym kamieniu. Jan poślizgnął się, lecz podparł dłonią i już wiedział, że ciało uczy się odwagi szybciej niż rozum. Przy wieży strażniczej mur naprawdę pękał, w spoinach rosły mech i szałwia. Maria odchyliła fragment deski. Za szczeliną czaiła się wolność i ryzyko splecione jak warkocz. Zanim weszli, Jan dotknął dłoni Marii tylko odrobinę dłużej niż wypada. Dziękuję, powiedział cicho. Potem zrobił krok w ciemność, która pachniała powietrzem, a nie kamieniem. Po drugiej stronie czekał zagajnik, koryto wyschniętego strumienia i ścieżka, którą znały tylko sarny. Ruszyli nią powoli, z sercami bijącymi równo. Zamek został za nimi jak sen, który traci głos w porannym świetle. Z zagajnika wyszli na rozległą łąkę, gdzie trawy sięgały kolan i kładły się pod wiatrem jak rzęsy nad zamyślonym okiem. Jan zatrzymał się, oszołomiony przestrzenią. Czuł, jak w klatce piersiowej rozsuwa się dawno zaciśnięta zasówka. Maria wskazała wąski mostek z połamanych desek nad wyschniętym rowem. Przeszli pojedynczo, stawiając kroki na miejscach, gdzie drewno jeszcze brzmiało całe. Za mostkiem ścieżka rozszerzyła się i poprowadziła ku zboczu, na którym rósł. Zamek milknął w oddali, lecz echo pogoni mogło w każdej chwili odżyć. Maria wyjęła z kosza lnianą chustę i owinęła nią dłonie Jana, zdarte na krawędzi muru.
Skóra przywyknie do świata, powiedziała półgłosem. Uśmiechnął się i odparł, że jego oczy już próbują. Oparł plecy o pień. Nad nimi pląsały liście, filtrując światło na złote plamy. Kiedy byłem dzieckiem, opowiadano mi bajkę o chłopcu zamkniętym w skrzyni. Rzekł po chwili. Ratował go ptak, który przynosił mu ziarna przez dziurkę od klucza. Maria skinęła. Może ptakiem bywa czasem człowiek z koszem. Ich spojrzenia spotkały się krótko, czysto, bez pośpiechu. Z doliny dobiegł turkot wozu i głosy drwali. Trzeba było ruszać. Ścieżka wiodła teraz między głazami, które wyglądały jak plecy śpiących zwierząt. Jan uczył się czytać teren. Cień oznaczał wilgoć, połysk trawy, miękką ziemię, nieruchome powietrze, bliskość czyjegoś oddechu. Za ostatnim głazem zobaczyli kapliczkę z wyblakłą ikoną. Maria zapaliła w niej świeczkę i zostawiła okruszek chleba. Za drogę, wyszeptała. Na skraju lasu rozpostarła się dolina. Dalej za rzeką dymiła wioska. Tam znajdziemy schronienie, powiedziała. Jan patrzył długo. Zrozumiał, że uśmiech, który narodził się w wieży, tutaj stał się wyborem. Ruszyli w dół, równym krokiem, jak dwoje ludzi, którzy wymyślają jutro od podstaw. Za ich plecami wiatr poruszył płachty bieli na sznurach, jakby machały im odważnie na drogę i mówiły: wracajcie mądrze i pamiętajcie o chlebie. Wioska po drugiej stronie rzeki pachniała dymem, chlebem i mokrą gliną. Jan i Maria weszli od strony młyna, gdzie koło obracało się o spale, a woda śpiewała krótkimi frazami. Nikt nie pytał o nazwiska. Oczy ludzi były zajęte mąką, garnkami i pogodą. W karczmie przy piecu starsza kobieta podała im zupę i wskazała ławę. Jan jadł powoli, słuchając, jak rozmowy układają się w mapę. Most uszkodzony, leśny trakt rozjeżdżony, w zamku warty podwojone. Maria wymieniła chleb na trochę nici i igły, a karczmarka wsunęła jej do dłoni garść suszonego rumianku. Na sen, powiedziała. Po zmierzchu znaleźli schronienie w stodole za sadami. Siano pachniało późnym latem, choć był dopiero wczesny rok. Maria rozłożyła koc i podała mu kromkę z miodem. Jutro pójdziemy do rzemieślnika, który nie pyta, szepnęła. Ma dłonie ciche jak igła. Jan przytaknął i słuchał własnego oddechu. Nad ranem obudził ich posłaniec. Mówił, że po traktach krąży zarządca, pytając o dziewczynę z koszem i młodzieńca w kapturze. Nie zostawajcie długo, dodał. Maria podziękowała chlebem i ruszyli wzdłuż ogrodów, aż dotarli do warsztatu kuśnierza. Stary mężczyzna spojrzał raz, potem drugi, jakby nawlekał nitkę na podejrzenie. Przyjął ich w milczeniu, dał Janowi proste ubranie czeladnika i kapelusz z szerokim rondem.
Świat patrzy najpierw oczami, dopiero potem sercem. Maria poprawiła rondo i przyszyła przy mankiecie maleńki znak w kształcie kłosa. Żebyś pamiętał, skąd wyszedłeś, szepnęła. Kiedy wyszli, rzeka płynęła szybciej, jakby niosła pilny list. Na moście Jan położył dłoń na poręczy i zrozumiał, że wolność nie jest bramą, lecz ruchem. Z karczmy dobiegł gwar. Ktoś mówił o posłańcach jadących ku zamkowi. Maria ścisnęła jego palce i poprowadziła w stronę drogi. Dziś uczymy się twarzy świata, powiedziała. Uśmiechnął się jak wtedy, gdy przyniosła bochenek. Ciepło przeszło przez dłonie i otworzyło to, co było zamknięte na zawsze. Naprawdę. Rankiem mgła spięła dolinę srebrną nicią, a kółko u młyna skrzypiało jak stara rada. Jan, w ubraniu czeladnika, niósł na barku zwiniętą derkę. Maria szła obok z koszem i igłą schowaną we włosach. Dziś uczymy się pracy, powiedziała. Udali się na targ, gdzie dłonie mówiły szybciej niż usta. Kobiety składały jabłka w piramidy, kowal ostrzył noże, a kramarz układał płótna w długie pasy. Przy straganie z chlebem Jan zatrzymał się jak przy dawnej pamięci. Zapach przypomniał wieżę, okno i ciszę, która bolała. Kupił bochenek, podał go Marii i uśmiechnął się tak, że piekarka skinęła porozumiewawczo. Kto umie dzielić chleb, nie zgubi drogi, mruknęła. W południe znaleźli pracę u szewca. Jan nawlekał nić, trzymał kopyto, słuchał skór, które miały swoje języki. Ręce bolały, lecz ból był prosty jak nauczyciel, który stawia pierwsze litery. Maria zszywała mieszki i zagadywała klientów tak lekko, że podejrzenia topniały. Na skraju rynku przejechał konny z zamku. Rozglądał się krótko, lecz w jego oczach tliła się czujność. Pochylił rondo kapelusza, przesunął krokiem dalej. Wieczorem szewc wypłacił im drobną zapłatę i kromkę z solą. Jutro wstajemy przed świtem, rzekł. Roboty nie brakuje. Wychodząc minęli kapliczkę. Maria postawiła okruszek chleba i dotknęła ramienia Jana. Widzisz? Szepnęła. Świat odpowiada, gdy idziesz do niego pracą. Gdy wrócili do stodoły, czekał tam chłopiec z karczmy z krótkim szeptem. Zarządca pytał dziś o dziewczynę z koszem, co zna zapach miodu. Jan poczuł, jak wraca stary chłód. Nie wrócimy pod wieżę, zdecydowała Maria. Jutro ruszymy ku miastu, gdzie tłum miesza ślady. Tam łatwiej uśmiechać się bez straży nad oddechem.
Noc zapadła miękko. Czuwali na zmianę, słuchając, jak wiatr głaszcze strzechy i jak psy w oddali uczą się trasy. Jan ścisnął dłoń Marii. Uśmiech wyuczony w wieży teraz strzegł ich dwojga. I zasnęli spokojniej. Przed świtem miasto budziło się zgrzytem krat i westchnieniem pieców, a ulice pachniały dymem, mokrym lnem i obietnicą dnia. Jan z Marią weszli przez bramę rzemieślników, gdzie straż bardziej liczyła kosze niż twarze. Szli wzdłuż murów, aż natrafili na dziedziniec tkacki, pełen stukotu krosien jak deszczu na dachu. W tłumie łatwiej było zniknąć, łatwiej też było dostrzec siebie, bo oczy nie miały czasu oceniać. Szewc, który ich polecił, dał im schronienie na strychu nad warsztatem. Deski pachniały klejem, a przez szczelinę w dachu widać było skrawek nieba w kolorze rozbitej śliwki. Jan uczył się miasta ruchem, porannym biegiem uczniów, rytmem zegara na ratuszu, sygnałem obnośnych sprzedawców, którzy wołali o chleb, sól i śmiech. Po południu w bramie pojawił się zarządca z dwoma konnymi. Trzymał pergamin jak bat. Pytał o dziewczynę z koszem i młodzieńca, co nosi kaptur zbyt prosto jak na czeladnika. Tirował spojrzeniem po twarzach, aż krosna zadrżały ciszą. Wtedy stara tkaczka uniosła wątek i zaczęła głośno nucić pieśń o żniwach. Inni podchwycili, wypełniając dziedziniec dźwiękiem. Śpiew stał się zasłoną, a zarządca, draśnięty bezradnością, odszedł z pustymi rękami. Wieczorem Jan niósł świeżo naprawione buty przez rynek. Zatrzymał się przy piekarni, gdzie stała dziewczynka z monetą, zbyt małą na bochenek. Kupił dwa i podał jej jeden. Maria patrzyła z boku, a uśmiech, którego nauczył się w wieży, rozlał się po kamieniach jak światło. Nocą nad strychem przeszło burzowe mruczenie. Maria wsunęła w dłoń Jana cienką wstążkę z jednym supełkiem. Jutro most od tylnej uliczki, potem dom zielarki, dalej stodoła za murami. Drogi mnożą się, kiedy umiesz iść, powiedziała cicho. Jan skinął. W mroku słyszał, jak deszcz uczy dach cierpliwości, a w sobie czuł, jak wolność przestaje być gościem i rozkłada płaszcz przy ogniu. Zasnęli późno, z chlebem pod ręką, gotowi na wcześniejszy świt i drogę. Świt zawisł nad miastem jak przejrzysta płachta, a rzeka płynęła szybciej, jakby śpieszyła się z nowiną. Jan i Maria wyszli tylną uliczką ku mostowi, gdzie kamień pamiętał wiele kroków i żadnego nazwiska. Na środku drogi stanął zarządca z dwoma ludźmi. Pergamin błysnął jak nóż. Syn hrabiego wraca do wieży, oznajmił. Tłum zatrzymał oddech. Jan uniósł głowę i powiedział spokojnie, że nauczył się świata od kruszącej się skórki chleba, od zapachu miodu, od pracy, która czyni dłonie prawdziwymi i od uśmiechu, który otwiera drzwi lepiej niż klucz.
Zarządca drgnął, lecz z bramy wyjechał jeździec z herbem Radomira. Za nim niespodziewanie sam hrabia. Twarz miał ostrą jak zimowy cień. Popatrzył na syna długo, aż w oczach pękł lód. Kto cię nauczył tak mówić? Spytał. Jan spojrzał na Marię. Chleb. Cisza poruszyła tłum jak wiatr źdźbła. Hrabia zszedł z konia, zdjął rękawice i dotknął dłoni Jana zbitej i żywej. Nie znałem tego języka, przyznał. Jeśli świat przyjął cię bez tytułu, ja nie będę stawał na drodze. Pergamin opadł. Ludzie odetchnęli. Maria podała hrabiemu bochenek. Na zgodę. Uśmiechnęli się troje po ludzku, nie po herbowemu. Hrabia zwrócił się do zarządcy. Wieża otwarta, niech pachnie piecem. Potem spojrzał na Marię i skinął jak ktoś, kto rozumie, że dobroć bywa mądrzejsza od władzy. Tego popołudnia w mieście rozdawano chleb. Jan nosił kosz od piekarni do kapliczki, od warsztatu do mostu. Każda kromka była jak nowy klucz. Piekarka śmiała się przez łzy, tkaczki nuciły, a szewc podał mu dłuto na pamiątkę pierwszej pracy. Wieczorem poszli nad rzekę. Woda niosła światła domów jak gwiazdy. Świat zaczyna się tutaj, powiedziała Maria. Tam, gdzie dzielisz. Jan uśmiechnął się jak wtedy w wieży, tylko pełniej. I tam, gdzie ktoś przynosi chleb. Rzeka uniosła ich uśmiech w stronę jutra.